Oto Galanthus nivalis, zwana popularnie przebiśniegiem śnieżynką. Jak pewnie wiecie, chłód zwykle nie sprzyja wegetacji. Ale uwaga, część roślin uwielbia taką pogodę.
Dobra lekcja. Możemy już wrócić? Zimno tutaj, a nie wszyscy mają kurtki.
Jeszcze nie, bo opowiemy sobie teraz o najważniejszej roślinie. O jemiole, która szczęśliwie dla nas rośnie sobie tu na dziedzińcu.
A to szare to co?
To jest taś mus lepkus. Według rozlicznych naukowych badań jemioła jest potwierdzoną rośliną pocałunków. Z naukowego więc punktu widzenia, gdy ktoś pod nią stoi, ona lub ona musi pocałować osobę stojącą naprzeciw.
Naprawdę chcemy wierzyć naukowcom w kwestii pocałunku?
Nie dość, że uwierzyć, to obrócić w czyn.
Spójrz, rozjarzyłeś nos Echo. I zmieniłeś ją w renifera.
Przecież widać, że to jest Rudolf. Poznamy go po tym. Po jego prawie jazdy.
Pewnie przywędrował tu z bieguna północnego.
No i co my z nim zrobimy?
No, stoi pod jemiołą, więc... No co? Czysta nauka.
Wesołych świąt, panie Young! Mam tu dla pana prezent.
Serio? Idealna randka? Czyli gotowanie w pojedynkę. Dziękuję, Echo. Podobasz mi się to.
Jasne, nie ma sprawy. Znana jestem w całej szkole z tego, że zawsze daję komuś idealny podarunek.
Ech.
Hej, panie Young, masz tu e-booka. To chyba książka o literze E.
Mieści 10 000 książek. Slap to super prezent. Tak samo super jak inny prezent, który dziś dostałem. Na pewno nie jest 10 000 razy lepszy.
Dzień dobry. Ptaszki ćwierkają, że dajecie dziś prezenty nauczycielom i nie tylko. Nie wiem, czy ufać tym ptaszkom.
Oni cię nienawidzą.
Pan też dostanie swoje prezenty i będą one przemyślane i bardzo ładne. I nie będą przypadkowe.
Poszukaj mi w trawie robaków, co?
Słuchajcie, ja muszę iść coś zrobić.
Kochani, jesteście gotowi na naukową przygodę? Derby, czy ty na naukę?
Ja nie na naukę, ja... Na naukę. To był mój kolega z ławki. Może zostać, może proszę. Obiecuję wyprowadzać go każdego dnia. Znaczy, nie jak będzie padać. Lub będę chory. Albo jak coś będzie leciało w TV.
Musimy go zwrócić Mikołajowi. Święta są już za kilka dni.
A jak się dostaniemy na biegun?
Derby, mamy Rudolfa.
A, no tak. Rudolf? Mów, jak się dostać na biegun? Ech. I tak właśnie lata się rowerem, ty sztuczny ufoludzie.
Okej, zobaczmy, czy jest w domu.
Powtarzam po raz setny, nie kupię od was ciasteczek. I tak dostaję ich pełno za darmo. Jej, dwie najbrzydsze harcerki, jakie tu widziałem.
Nie sprzedajemy ciasteczek. Zwracamy ci Rudolfa.
Rudolf! Skarbie, zobacz, kto wrócił! Pani Święta ucieszy się na jego widok.
Rudolf!
A pan się cieszy na jej widok.
Tak bardzo za tobą tęskniłam. O.
Ej, to ja tu jestem pod jemiołą. Renifer ma całować mnie.
Czy chcielibyście wpaść na ciasteczka?
Jasne.
Nie ruszajcie tych czekoladowo-miętowych.
Jodłowanie? Ja myślałem, że elfy gwiżdżą w czasie pracy.
To raczej krasnoludy. Elfy jodłują.
Miło widzieć taki tradycyjny stary warsztat, bo teraz w wielu fabrykach pracują już maszyny.
Poważnie?
Pewnie. Nie trzeba im płacić, nie robią sobie przerw, nie jedzą miętowych ciasteczek.
No co?
No nic, będziemy już wracać.
Lećmy, lećmy, chyżo, do domu! Serio, kolego, ogromnie się na tobie zawiodłem.
Wesołych świąt, pani Bern! Myślę, że mam dla pani idealny podarunek.
O, jakie stylowe oprawki. Wpisują się w mój wizerunek ponętnej nauczycielki.
Mam coś dla pani, pani Bern. Słyszała pani o Mary Diamond, słynnej laserowej okulistce?
Załatwiłeś mi wizytę u doktor Diamond? Nareszcie mogę zrezygnować z głupich okularów.
Wizytę? To o to jej chodziło, jak mówiła: zostaw, puść, łatwiej jest zamówić wizytę.
Patrzcie, to ten wesoły mężczyzna z wesołymi pomysłami.
Co wy tu, elfy, robicie?
A gdzie niby mamy się podziać? Dzięki tobie straciliśmy pracę.
Tak,
To niebywale smutne. Mieliście szansę zgarnąć wasze rzeczy? Jak na przykład, a sam nie wiem, pyszne ciasteczka?
Nie, wszystkie zostały na biegunie.
Grzej rower.
Ej, cieciu! Zobacz, co zrobiliśmy ostatniego dnia.
Spokojnie. Co się dokładnie wydarzyło? Czemu Mikołaj was zwolnił?
To proste. Powiedziałeś mu, że maszyny są efektywniejsze. Wstawił sobie automaty i nas zdegradował.
Zdegradował was? Co, jeszcze bardziej?
Chcemy sobie żartować, tak?
A wy serio potrzebujecie pracy? Nie możecie czerpać z garnca złota?
To leprechuny, tępy kołku miedzi.
Proszę, nie tylko Mikołaj ma swój warsztat.
Wracać do pracy! Nie płacę wam za gadanie! Chociaż, szczerze mówiąc, za pracę też nie płacę.
No dobra, kokosów z tego nie macie, ale przynajmniej nie mieszkacie pod mostem.
To akurat trole. Nie są nawet małe.
I to ma być 1000-szwowa kapa? Jak mam się wyspać pod czymś, co ma 1, 2... Numer, który jest po 2... Szyj to od nowa.
Dank! Dank!
Wzywałaś? Nie ma Danka. Ptaszki śpiewają, że jest na urlopie.
Uwierzysz, że ten mały wie więcej o szkole niż ja.
Jestem tu dyrektorem i nie psuj mi wizerunku.
Twarz ci psuje wizerunek.
Znaczy nie ma go? Szkoda, bo mam dla niego idealny podarunek. To kosz najwspanialszych smakołyków z Wietnamu. Czekoladki z fasolki mung, ryż w fasolce mung, fasolka w sosie z fasolki.
Może to wszystko mieć, będąc na wakacjach. Slab wykupił piękną wycieczkę do Wietnamu dla Danga i osoby towarzyszącej.
Ja wiem, że on może się po prostu pojawić w Wietnamie, ale chciałem dać mu lepszy prezent niż echo.
Wypracowaliście całą noc?
A czy mamy jakieś wyjście?
Ech, no to prawda. W większości warsztatów mają już maszyny.
Maszyny?
No nie mogłeś zawrzeć tej swojej jadaczki, co?
Nie musicie pracować dla kogoś. Pracujcie dla siebie. Działajcie w usługach kurierskich. Możecie wszędzie latać, macie magiczny pył.
To akurat duszki. Jesteśmy elfami i robimy zabawki. Jesteśmy elfami robiącymi zabawki.
No dobra. Aż tak chcecie robić te zabawki? To zróbcie mi zabawkę. Nie, jednak nie o to mi chodziło. Zabolała mnie ta sprężyna.
Halo? Obcisłą czerwoną sukienkę z futrzanym obszyciem.
Dawaj mi to! Czy pan święty jest w domu?
A skarbie, to do ciebie.
Szmalu?
Cześć, Mikołaj. Święta już bardzo blisko, pewnie dużo pracy masz tam na tym biegunie, co nie?
Wcale nie, nigdy nie było u nas lepiej. Ta maszyna zbudowała już tyle zabawek, że nawet niegrzeczne dzieci dostaną upominki zamiast rózgi w tym roku.
Co? Tak bardzo liczyłem na rózgę. Lubię się czasami tak obić dla zdrowia.
No nieważne, tak się zastanawiałem, czy nie chciałbyś może na powrót zatrudnić elfy.
Odpada. Maszyna robi dokładnie to, co elfy, tylko że lepiej.
Yo, D, L, I, U.
Tylko jodłuje nieładnie.
Rozłączył się! Zostało tylko jedno wyjście.
Bal kostiumowy?
Chciałem powiedzieć poddać się, ale w sumie czemu nie?
Życzę wesołych świąt, pani Słomkinson. Mam nadzieję, że spodoba się pani ten śliczny designerski strój. Proszę, żadnych łat i pasek nareszcie nie ze sznura. Nie będzie już pani straszyć wron. Za to przyciągnie pani facetów. A może i nawet lekarza. Ha, przebij to, Slap.
Ja nie wiem, czy to możliwe. Znalazłaś jej bardzo eleganckie odzienie. A ja mam dla niej raptem ten mózg.
Ojejku, nareszcie mam własny mózg! O, mogę wreszcie chodzić! I mogę tańczyć! Mogę śpiewać! Otrzymałam podarek na swoją miarę, teraz ruszam tęgo w tan. Życie jest piękniejsze i dużo przyjemniejsze, bo mi pomógł ten tu pan!
Ech, nie cierpię cię, rozumiesz? To oczywiście nie do pani. Panią uwielbiam.
Niech to. Dostała mózg. Ja też bym chciał dostać.
Okej, plan jest prosty.
Czekaj! Czemu ty zawsze wymyślasz plany? Ja też mam świetny plan. Dobra, najpierw przebieramy się za renifery. Potem wkradamy się do warsztatu, potem spytam cię, jaki masz plan.
Zepsujemy mu machinę. Święty uzna, że jest nieskuteczna i znów zatrudni elfy.
Czekaj! Jeszcze nie spytałem o plan.
Mów. Daj mi klucz żabkę.
A może być klucz małpka?
Dobra, nie mamy wyjścia.
Głupie auto!
Szybko, kryj się!
Nigdy nie odpala na mrozie, a mróz mamy tutaj okrągły rok.
Nie no, zaraz nas nakryje, no.
Spokojnie, mamy kryptonimy. Ty jesteś Albert Zielononosy Koń, a ja Douglas Perandolf III, spadkobierca Żółtonosej Ligi.
Przecież jeśli ona podejdzie, nie uwierzy, że jesteśmy zwierzętami.
Co wy tutaj robicie, co? Powinniście siedzieć w stajni z innymi reniferami, a? Chociaż czekajcie. Skoro samochód nie odpala... Wio! Powiedziałam wio!
Chcę, żebyśmy lecieli. To się niestety nie uda.
Świetnie. Najpierw fura, teraz sanie. A chciałam tylko przejechać się do sklepu poprzymierzać bikini.
No to ruszamy!
Panie Tatar, co pan tu jeszcze robi?
Ptaszek nie kazał wracać do domu.
Dlaczego się do mnie nie odzywasz?
To dlatego, że nie otworzyłem ci robaku. Nawet miałem zamiar, ale bałem się, że przysporzy nam to problem.
No nic, dobrze, że pan tu jest. Mamy...
Prezent dla mnie? Nie trzeba było. Zaraz, trzeba było, przecież to święta.
Właśnie, chcemy ze Slabem dać panu coś wspólnie.
Prezent? Wspólny? Pewnie coś dużego.
Oj tak.
Uznaliśmy, że nie ma już się co ścigać. W święta nie chodzi o dawanie prezentów.
To prawda. Chodzi o dostawanie prezentów, więc pomóżcie mi go dostać.
No dobrze. <laughs>
Przytulasz. <laughs> Bardzo śmieszne. Gdzie prawdziwy prezent? Za duży, by się tu zmieścić?
Nie rozmiar podarunku jest istotny. Liczy się tylko gest. Fajny gest, co nie?
A ja po prostu chciałem dać panu słaby prezent.
Ech, ten głupi duch świąt zawsze psuje mi święta. To jest najnudniejsza gwiazdka w tym roku. Nie mam racji?
Troszeczkę się zawiodłem.
Ja nawet bardzo. Dokonujesz cudu i lecisz z kobietą do sklepu, a ta cię zostawia w parkingu podziemnym.
Sama nie wiem, czy to jest fajne. Chyba powinnam przymierzyć jeszcze raz.
Zupełnie się nie pogniewam.
Co się dzieje? Mościłem sobie już pierzynę do snu, kiedy nagle wielki raban. Co się stało z moim elfomatikiem?
Zapewne ktoś się tu włamał i dokonał sabotażu.
Białe futro? Już ja wiem, kto to zrobił.
Naprawdę?
To na pewno królik wielkanocny.
No tak, to jest jedyne sensowne wytłumaczenie.
Dlaczego on mnie tak nie lubi? I on się dziwi, dlaczego dzieciaki wolą gwiazdkę od jego święta. Ja daję dzieciom prezenty. On daje im kolorowe jajka. A współczesne dzieci chcą prezentów.
Słuchaj, święte słowa z ust świętego.
Zaraz Wigilia. No i co ja zrobię?
Zatrudnij znowu elfy!
Genialna myśl! Tak genialna, że zignoruję to, iż jesteście przebrani za renifery.
Jest tylko jeden słuszny sposób, by to uczcić. Poprzymierzajmy te kostiumy.
O, fenomenalna myśl!
Ja nie wiem, czy o to ci chodziło.
Owszem, właśnie o to. No, znów zatrudnił elfy.
Tak, ale nie tego się spodziewałem. Zrobił z nich ochroniarzy.
W warsztacie czysto.
Zobaczymy, czy teraz królik się tu włamie. Przybij piątkę!
Bardzo śmieszne.
Ojej, autko!
Proszę odłożyć zabawkę.
Chwilkę się tylko pobawię.
Drugi raz nie będę prosił.
Co ty wyprawiasz?
Znowu zasnąłeś w czasie mojej lekcji. Ale miałem okazję przetestować swój świąteczny prezent. Wesołych świąt, kochani.